Dzisiaj dwa słowa o tym, czym jest BBTRS, czyli biodynamiczny oddech i usuwanie traum. Mam na imię Aisha.
Mam name Marek, and I don't speak Polish.
<laughs> Jesteśmy małżeństwem i zajmujemy się pracą z właśnie biodynamicznym oddechem. I dzisiaj, ponieważ Mark nie mówi po polsku,
Tak?
ja powiem dwa słowa o tym, czym jest biodynamiczny oddech i o 6 elementach, na które składa się. Pierwszym elementem oczywiście jest oddech. Oddech jest to taki pomost pomiędzy naszym systemem nerwowym a naszymi emocjami, naszym ciałem, więc wykorzystujemy go w naszych sesjach do tego, żeby połączyć się z tymi wszystkimi napięciami, z tym wszystkim, co się zadziało kiedyś, z naszymi wspomnieniami i dotrzeć do nich i pozwolić im w bardzo spokojny sposób wypuścić. Pozwolić im żyć już własnym życiem i odejść od nas.
Tak.
<laughs> Oddech tak naprawdę jest pierwszą rzeczą, którą bierzemy w ciągu naszego życia i ostatnią rzeczą. I też w momencie, kiedy dzieją się jakieś napięcia, kiedy powstają traumy, powstają stresujące sytuacje, zatrzymujemy oddech albo zaczynamy bardzo szybko oddychać. I wtedy powstają te wspomniane przeze mnie już napięcia w ciele. Stąd dlatego wykorzystujemy oddech do tego, żeby się z tym wszystkim połączyć. Drugim elementem jest ruch. Wiadomo, że ruch jest bardzo ważny w naszym życiu i tu wykorzystujemy, żeby wykonać ruch bądź wykonać jakiś gest, który nie został wykonany w czasie, kiedy powstała trauma czy powstało napięcie. Bardzo często zatrzymujemy dźwięk, zaciskujemy na przykład ramiona, czy zamykamy się. Dlatego też na sesjach czy na warsztatach zachęcamy do ruchu. I wspomniałam już o trzecim elemencie, o dźwięku.
Tak.
<laughs> Tutaj Mark jest specjalistą od dźwięku i bardzo pięknie gra na Rav Vast Drumach, na hangpanach, na misach tybetańskich, na gongach. I to jest też część naszej sesji, ponieważ w czasie integracji jest muzyka na żywo, w czasie sesji jest Gramy muzykę również, ale też zachęcamy osoby, żeby wydobywały z siebie dźwięki. Czy to będzie szeptanie, czy to będzie dźwięk tak zwany gibberish, który jest tak naprawdę bełkotem, ale pomaga uwolnić również emocje i uwolnić to, co zamknęło się w nas. Więc dźwięk jest bardzo, bardzo nam bliski i to jest trzeci element. Czwarty element, o którym już mówię chyba od samego początku, to są emocje. Emocje, które towarzyszą nam na każdym kroku naszego życia i podobno psycholodzy, nie wiem jak oni to zrobili, zbadali, że emocja, która została wyrażona, trwa 90 sekund. Ta, która nie została wyrażona, utyka w naszym ciele i wałkujemy, wałkujemy, wałkujemy w głowie. Więc będziemy zachęcać, żeby wrócić do tych emocji, które zostały niewyrażone, które się pojawiły kiedyś i nie zostały zauważone, do tego, żeby je wyrazić, bo jeżeli to ma być 90 sekund, to chyba warto.
Tak.
<laughs> Czwartym elementem po oddechu, dźwięku, ruchu jest i emocjach. Piątym elementem jest dotyk. W czasie sesji zachęcamy albo do dotyku delikatnego samego siebie, ponieważ nasz własny dotyk, nasze własne ręce są wspaniałym zasobem, wspaniałym wewnętrznym takim przypomnieniem, że jesteśmy tu i teraz. Ale też w czasie sesji my masujemy, my dotykamy, my oczywiście za zgodą osoby wspomagamy ten proces uwalniania napięć z ciała i z powięzi. Więc to jest następny element. Szóstym elementem, ostatnim, jest medytacja. Medytacja, czyli tak naprawdę integracja całego doświadczenia, które było w czasie sesji czy w czasie warsztatu. I wtedy najczęściej robimy podróż w dźwiękach, również gramy muzykę na flecie czy na gongach, ale też pozwalamy, żeby osoby były z całym doświadczeniem, bo to jest bardzo ważne. Tak naprawdę integracja po sesji trwa nawet do tygodnia, 2 tygodni. To się wszystko układa, ponieważ to jest nowe doświadczenie, coś nowego wnieśliśmy do swojego życia. Dlatego ta integracja jest taka bardzo ważna, czyli medytacja. No i jest taki siódmy element, o którym mówimy, czyli radość. I tak naprawdę nie bądźmy bardzo tacy poważni w tym wszystkim, co robimy, prawda?
Masz rację, żono.
Dokładnie, masz rację, żono.
Ja.
Nie bądźmy poważni, tylko bierzmy to wszystko trochę lżej, z uśmiechem, bo wtedy życie jest piękniejsze. Także zapraszamy do nas na warsztaty. Najbliższe będą Wszystkie informacje będą pojawiały się na Facebooku, na Lotus Balance, również na naszej stronie lotusbalance.org. No i zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dobrze, dobrze.